Siemanko widzowie, dziś, dzisiaj następny filmik z Helicity i z tego, jak dzisiaj sobie pogram w Helicity na moim nowym koncie. E, I w sumie to już jest mój drugi film nagrany dzisiaj. E, ja mam akurat takie jedno info. Zdałem sobie sprawę z tego, że e, Rivalsy to jest taka gra, która e, przeważ, e, ten, która właśnie nie jest taka najlepsza do nagrywania, bo tam jest bardzo dużo ludzi toksycznych, niestety. E, I bardzo chciałbym e, ten, i nie chcę jakiegoś toksycznego kontentu jakby robić. Chciałbym ino taki content o tornadach i o skokach narciarskich. No i dzisiaj w sumie mamy swój dominator. Jeżeli ktoś oglądał mój film, który został wydany chyba z godzinę temu i następny, i teraz ten, co e, oglądacie teraz, albo oglądają, w sumie to już nie, no oglądacie, to e, ten będzie wrzucony o siedemnastej. Chociaż w sumie wtedy rozpoczynają się chyba rolaty. Nie, rolaty się chyba rozpoczynają o osiemnastej. No to dobra, no. No to i tak już w sumie będzie ta siedemnasta. E, I dzisiaj akurat chciałbym e, już dobić do siedemdziesięciu tysięcy. To jutro e, nabiję może e, e, osiemdziesiąt tysięcy, chociaż nie wiem. Ale na pewno trzy dni, ale najwyraźniej trzy dni e, zajmie mi jakby, no. E, właśnie kupienie tego Dominatora trójki, zrobienie go inaczej, tak. W sumie nie, kupienie. Eee, nie, to dwójka, jeżeli dobrze powiedziałem, może się przesłyszałem swoim własnym głosem. Dobra. Eee, będziemy musieli trochę poczekać. Tutaj właśnie mamy bardzo dobrą termodynamikę. I no wind shear jest taki troszeczkę mógłby być lepszy. Chociaż ja nie wiem, jak jest z tym wind shear. Ale na pewno Relative Humidity jest nawet ok. Wind shear e, mógł być większy. Znaczy nie wiem, czy to powinno być mniejsze, czy większe. Możecie mi napisać w komentarzach. Cape jest bardzo dobry. Dew point jest no dobry i lapse rate jest, e, jest bardzo dobry. E, I mamy risk height. E, ten, więc w sumie w tym Robloxowej grze e, mogą serio fajne tornada nastąpić. I właśnie odpaliłem latarkę.
O, tu widzimy księżyc, który już e, znika nad, nad, e, nad widmokręgiem i pojawia się słońce. I e, e, przypomnę e, jeszcze wam, że jestem chory i że to jest mój drugi film jakby nagrany na YouTubie, nie? Znaczy, nie, że jestem chory na głowę, no, że po prostu jestem chory pod względem tego, że e, ten, po prostu kaszlę. Kaszlę, to chyba dobrze mówię. No. I jak widać mamy chmury, rażące, rażące e, słońce. Aż mnie razi. <laughs> E, no i e, może e, będzie dosyć szybko jakaś burza, bo przynajmniej chciałbym mieć już przed dwunastą, nie wiem. No, tak czy inaczej, w sumie mógłbym, mógłbym sobie poprawić grafikę tego, e, ten O B S-a, ale jednak tego nie zrobiłem, a już mam zrobione intro jakby. E, I zaraz zakaszlę sobie to teraz. Bardzo za tą chorobę przepraszam, ale no chciałbym nagrać e, ten dwa filmiki już tak na rozpoczęcie jakby tego e, ten, znaczy w sumie to na rozpoczęcie grudnia można powiedzieć. Może i nawet mogę zrobić e, taki układ, że e, ten, co każdy miesiąc będę robić jakby dwa filmy. O ile zaś nie odejdę przez jakąś głupią przyczynę. Ale no, raczej tak nie będzie, chociaż mam nadzieję nawet, że nie zapomnę o tym kanale i się inspiruję. Znaczy, no, to jeszcze nie wskazuje na to i... Co tu się stało? Czemu tu mamy... No ten prostokąt jakby. Ale to nie jest taki prostokąt. O, ale widzę burzę. Dosyć ogromną. Jak na swoje rozmiary oczywiście. No jest bardzo ogromna nawet. Eee, I mam nadzieję, w sumie, znaczy w sumie to już jest fajnie, bo no szybko dostaliśmy burzę i teraz zaś zakasz.
Okej, za to przepraszam. E, no, ale <clears throat> mam właśnie tą... Jestem po prostu chory i tyle, no. Nie chcę mi się coś tego tłumaczyć. Chociaż i tak by za chwilę musiał coś pewnie. Um, I okej. Dobrze. Mamy burzę i już rotację nawet widzę. U, ale, ale pioruny tutaj w tej gierce słychać. Ściszę sobie trochę Robloxa. O, i widzę, widzę, że na sam początek e, dostaliśmy żółte tornado. E, I to jeszcze raz wytłumaczę tą skalę, że e, w tej skali chodzi, że najmniejsze, najmniej, e, najsłabsze tornada, które się pojawiają przeważnie na sam początek, chociaż są wyjątki, e, to są właśnie e, te zielone, potem są żółte, potem pomarańczowe, potem czerwone i potem różowe. Różowe jest najmocniejsze, a zielone najsłabsze, czyli od najsłabszego do najmocniejszego. No i różowe jest najmocniejsze, czerwone też jest mocne, potem pomarańczowe to jest pomiędzy. No i właśnie w sumie musiałbym pojechać do Moloka albo Mulicy, nie wiem jak to się, nie wiem jak to mam wymawiać, Mulica czy Moloka, tak bardziej po polsku czy po angielsku. Nie wiem, też zawsze mo- mogę się zapomnieć, więc chyba będę mówić te dwie wersje po prostu. E, widzę tutaj dużą rotację, patrząc na to, że to jest moja pierwsza taka duża rotacja na prywatnym serwerze. I widzę, że tutaj nawet jak nie jesteśmy w rotacji, to tutaj widać, że e, wieje. O, już słychać syreny. Chociaż nie wiem dlaczego, bo w końcu tornado idzie, a może i nawet zahaczyć w sumie. O ile oczywiście dotknie ziemi. Chociaż to chyba jest możliwe. Wow. Ej, dobra, mamy bardzo duże tornado. I jeszcze pomarańczowe. No nieźle, nieźle. E, w ogóle to chyba jest mój rekord jak w rotacji.
I teraz, i teraz pomyślę sobie, czy, czy właśnie e, postawić próbnik i uciekać, czy zrobić insert, czyli inaczej po prostu zrobić deploy, czyli wydrożenie. Zaprezentuję wam to. I tak. Do tego akurat nie wiem. Eee, dobra. Widać, że na te tornado za chwilę dotknie ziemi i mamy już się czerwone. To oznacza, że jest tym mocnym. Ale też e, ten. Akurat gdy tornado może się pojawić, to e, ten. Może być od razu żółte i widzę, że tornado dotkło ziemi. Super. E, I teraz coś zakaszlę, jakby co. E, dobra, mamy dalej czerwone tornado i jest bardzo duże. Jak na swoje rozmiary. Ja wiem, że skala Fujity e, nie, e, nie, e, ten inaczej działa niż ten, ale patrząc e, ten, wielkość tego tornada, to może i być nawet i może nam wciągnąć naszego dominatora, który, przypominam, nie ma kolców. Znaczy w sobie nie przypominam, bo to pierwszy raz mówię. E, dobrze. Za, jest, będziemy najwyraźniej świadkami dewastacji oto tego tutaj. Nie wiem czego. Nie wiem, jak to się nazywa. O, i mamy różowe, czyli najmocniejsze. Czyli super. I widzę już, że będę musiał się wrócić. Chociaż nie, będę musiał pojechać jeszcze trochę. O, tu będzie git. Ok. Deploy. No, e, zrobiliśmy wydrożenie na moście. I teraz patrzymy na e, ten. Ło! Zepsuł e, ten. Linia energetyczna, ten słup od linii energetycznej e, się popsuł. O, i jesteśmy w oku najwyraźniej. No, już nie. E, dosyć mocno wieje, mamy sto dziewiętnaście M P H. No, już, ło, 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 ło. O, sto trzydzieści sześć! sto dwadzieścia cztery, sto, ten. Wow! I widzimy, wow! Bardzo duże tornado.
No okej, dobra. Udało nam się zrobić Incept, ale teraz drugi, czy uda mi się wykręcić? Tak, uda mi się. Super. I pod sam koniec tego odcinka zobaczymy sobie e, ten. Oj, oczywiście o ile nie zapomnę, e, jak właśnie... Jak te tornado miało długą drogę. A teraz mamy drugie tornado, które najwyraźniej musi, e, chyba będzie lepsze. O, i tutaj widzę, że mamy e, sześćdziesiąt siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt dziewięć dolarów. I widzę właśnie tornado. I teraz uwaga, zaś zakaszlę. Eee, dobrze. Będę musiał sobie zrobić za chwilę screena i miniaturkę. Chociaż mam tam kilka zrobionych, to co bezpośrednio w sumie mógłbym e, dać, to chyba będzie idealne miejsce. O. No. Coś. O, jest. Fajnie. Mamy miniaturkę zrobioną, z czego w sumie widzimy, o, tutaj nawet, ale dziwnie, zobaczcie, tutaj mamy niebieskie i zielone, czyli e, zielone to będzie piętnaście i niebieskie to będzie siedemdziesiąt pięć chyba. Okej, dobrze. O, widzę, że tornado nam się no rozszerzyło. Chociaż to nie znaczy, że będzie raczej lepsze. O! W ogóle tutaj mamy e, ścieżkę tego, co przed chwilą zrobiliśmy, Incept. I e, mamy fajnie, fajne dotknięcie ziemi, tornada. Z czego tu zrobię z ten. Będę mieć wybór oczywiście na miniaturkę. O. No nie taka. O. Dobra, to będzie drugi wybór. O, już widzę, czternaście minut minęło do nagrywania, czyli to może będzie nasze najwyraźniej niestety ostatnie tornado, ale przy czym będzie chyba najładniejsze. I teraz uwaga, zaś zakaszlę.
O, widzę, że za, za chwilę będę musiał wziąć tabletki. Ale dobra, to nie o tym odcinek. Znaczy w sumie w ogóle mm, nie będę chyba raczej lekarzem. O, widzę czerwone tornado. Fajnie. E, najwyraźniej idzie w naszą stronę. Chociaż nie wiem. O, to będzie moja... Następny screen na miniaturkę. Muszę o tym pamiętać. Bo jak będę zapominać, to nie będę mieć z czego zrobić miniaturkę i będę musiał z filmu coś wziąć, chociaż nie wiem. E, tutaj bardzo dużo błyskawic jest. Mogę zrobić jeszcze taką. O! Ta już jest lepsza. Dobra. E, widać, mamy różowe tornado. E, I zaś zakaszlę. Przepraszam za tą chorę. E, dobrze. Widzimy tutaj bardzo blisko tornado. Widzę, że jesteśmy na idealnej pozycji i... O, to będzie chyba mocne tornado, bo widzę, że już na początku mamy sto... Oj, będzie bardzo mocne tornado. Um, sto sześćdziesiąt pięć. Jesteśmy w oku. Okej, dobra. Chyba... Dobra, mam. Dobra, jest skrajnie niebezpiecznie, ale... Przeżyliśmy. I to najważniejsze. To nie? Oj.
Dalej nie zrobię miniaturki. Chwila. Próbnik za chwilę mi umrze. O, i mamy w ogóle dobite e, siedemdziesiąt tysięcy. I dobra, kochani, e, to będzie dzisiaj na tyle. E, dziękuję bardzo za oglądanie. E, I e, ten. Do następnego. Pa!